Cześć, witajcie, z tej strony Draconager, a oto przed wami drugi odcinek z serii Zagrajmy w Limbo. Jak zapewne pamiętacie, udało nam się uciec przed gigantycznym pająkiem. I miejmy nadzieję, że ten koszmar mamy już za sobą, bo czeka na nas jeszcze no, tuzin kolejnych co najmniej. No dobra. Jazda. Nie ma czasu do stracenia. Ło! Przecież ty. To nie jest przyjemny widok dla tak młodej osoby, prawda? A to już w ogóle nie było przyjemne. Nie patrz na to, nie patrz na to. Niech twój dziecięcy umysł nie będzie jeszcze aż tak zryty. No dobrze. Czy ja się mogę tego złapać? Mogę. A, nie zauważyłem tego. No i to był błąd, nie ukrywam. Zdarza się. Hmm. No dobra, tylko jak to teraz obejść? Hmm. Trzeba coś wymyślić. Hmm. Jak ja mam to zrobić? Hmm. Kolega nam nie pomoże, prawda? No właśnie. Chyba żebym wskoczył i od razu zeskoczył? Może, no bo tak poza tym nic tutaj więcej nie ma z tego co widzę. No, żadnego obiektu interaktywnego ani nic. A dałbym radę skoczyć, wskoczyć na tę linę z tej strony? Chyba nie. Za wysokie progi, albo skromne nogi. Dobra, ryzyko. Które było, jak widać, konieczne. No dobra. To nie jest droga usłana różami, co najwyżej ich kolcami. Nie oszukujmy się. Okej. Kąt kamery tak sugeruje trochę, że... Znaczy może oddalenie kamery bardziej. Sugerowałoby, że coś nas zacznie jeszcze gonić, ale... Oby nie! Dobra, wezmę rozbieg, tak dla pewności. Ja chcę żyć. No homo, jakby ktoś pytał. Chyba wszyscy rozumiemy, że co miałem na myśli. No, mam przynajmniej taką nadzieję. Oho, nie podoba mi się ta konstrukcja. Ale ona nie ma mi się podobać. Ona ma spełniać swoją funkcję bycia zabójczą. Co i to... No dobra, chyba muszę to popchnąć. Może wskoczyć na to.
Obawiam się, że trzeba na to wskoczyć. Żeby to trzasło i odblokowało nam dalszą drogę. Bardzo mi się podoba ten plan. Jest taki... Niech to szlak. Nie zdążyłem zareagować. Nie. Chociaż i tak zawsze zginę mniej razy niż za pierwszym przejściem. Taką mam przynajmniej nadzieję. Dobra. Tym razem refleks był lepszy. Na szczęście. Ło, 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 ło. Nie za dużo atrakcji, jak na tyle sekund. Co do... Jasny gwint! Ta gra bardzo nie lubi naszego bohatera, prawda? No dokładnie. Dokładnie. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Hmm. Nie, niezła próba nawet. A nie ze mną te numery. Co ja mam z tym badziewiem zrobić? A, okej. Myślałem szczerze, że znowu szczeznął, ale cóż, fart. Na szczęście. Szczęście się do nas uśmiechnęło, można rzec. Czy ja to powinienem pociągnąć, tę wajchę? Czy niekoniecznie? Korci, prawda? W sumie nic z tym nie zrobię, chyba. Spróbuję jeszcze z tej strony, ale... A, czyli... Coś takiego, no to ktoś ewidentnie tym operował, no samo z siebie by się to nie, nie robiło. Pytanie kto i dlaczego? Nie, jaki miał w tym interes? No nie, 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 kurwa nie. To nie było śmieszne. Ani trochę. Może mam nadzieję, że ta trawa mnie nie spali. Mam nadzieję, że to tylko element tła.
Serio? Nie mogłem tego przeskoczyć? Trudno. Gra postanowiła być okrutna. No ale tego też nie zdołam przeskoczyć. Ale no dobra. Nie wiem. Chciałem spróbować. Mmm, pieczona twarz. Przepyszna. Nie wiem. Co ja mam tu zrobić? No tutaj to jeszcze okej, mogę się wycofać, ale później to już nie mam pojęcia. Chyba że to jakiś czas, jakiś czas to będzie? Ten kamień, kurde. To był w ogóle kamień? On płonął? Dobra, teraz mi się jednak udało przeskoczyć. Wow. Wy chuje złamane! Ja tu ginę przez was! Okrutnicy jedni. Nie wiem, jakoś źle skoczyłem widocznie. Wtedy. Ech. Zdarza się nawet najlepszym, co nie? Ale kurde, żeby kamień zapłonął, z czego on był? Kurwa, z plastiku? Nie mam pojęcia. Chyba że to nie był kamień. Nie wiem, tu się dzieją dziwne rzeczy. Możesz ty. Ja pierdzielę. Ja widzę, coś ty ustawił. Ja widzę, coś ty tutaj zrobił. Dobra. No właśnie. Nie wiedziałem, jak to zadziała, szczerze mówiąc. No ale teraz już wiem. Co, mam się wycofać w odpowiednim momencie? Czy jak? Czy da się to przeskoczyć? A, po prostu... No nie, no to już było podłe i parszywe. Co za kmioty. No tak, no przecież powinienem zauważyć, że tu są dwa sznury. Skupiłem się na jednej pułapce, ja pierdzielę. Dobra, stawiamy ostrożnie kroki. Aha. No fajno. Mhm. To co ja mam niby zrobić? Czy, czy ja za, za słabo uciekłem, czy, czy co? Czy ja mam to przeskoczyć, kurde, czy... Nie wiem, to niemożliwe, przecież to jest za, za długie, no. Może skoczyć w trakcie spadania tej drugiej pułapki?
Nie, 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 to też nie wchodzi w grę. No to się porobiło teraz. No chyba że zawrócić. Może. Może? Chociaż no nie, przecież to się pcham prosto pod ten. A może jednak nie? Dobra, spróbuję. A, no dobra. Przyznaję, to było dość zwodnicze. No tak, tylko kurde, wpierdzielili mi tą pułapkę, żebym nie mógł przejść. Ale na szczęście mamy sznur, na którym mógłbym się uroczyście powiesić, mam wrażenie, i skrócić swoje męki. Ale nie o to tutaj chodzi. Bardzo rzecz kultur kulturalny. E, tak, tak, oczywiście. Pewnie się boi, żebym mu nie wtłukł za to wszystko. No, mam taką ochotę. No i mam taką ochotę. Tylko sobie trochę, nie wiem jak to określić, coś na zasadzie fosy, że po prostu nie dało się przejść. Fosa to otacza zamek, to nie wiem, po prostu... Po prostu zablokowali przejście pułapkami. Co ja tu będę cudował. No i kogoś tu spotkał nieprzyjemny los. A, jednak koszmar się jeszcze nie skończył, co? No ale tamten dostał za swoje, więc jest satysfakcja. O Jezu, muszę tu kurde dobrze to zrobić. Może poczekać. O! Dziękuję, panie pająku, za twoją pomoc w mojej ucieczce. Zastanawiam się, ile łez prze przelali teraz arachnofobowie, arachnofoby. Osoby z lękiem przed pająkami. O, ten też się doigrał. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. No właśnie. Eee... Dobra. Cóż. Ten to się doigrał dwa razy. To co, do trzech razy sztuka? Czy może już karma wystarczająco wróciła? Przetrwają najsilniejsi. Nie ma co. O, to nie jest zbyt stabilne, co nie? Trudno. A może jednak? Okej, zwracam honor.
Cóż za piękny ekosystem, co nie? Zabójcze piękno, bym powiedział. Okej, myślałem, że będę, myślałem, że będę musiał przeskoczyć nad jakąś przepaścią, ale nie. Nie tym razem. E, dzień dobry. Przychodzę w pokoju. W kuchni, konkretnie rzecz ujmując. Macie coś przeciwko? Um, to jest inny pająk, prawda? Nie ten sam. A, to ten, tylko że pięknie zmasakrowany. Jeszcze żywy! Ja nie żartuję, on się rusza. Nie są jakieś, nie wiem, pośmiertne drgawki czy coś, tylko on chyba jeszcze po prostu żyje. Baż się boję podejść do tego czegoś. No właśnie, właśnie. Hmm. A jakby ci tak wepchnął do tamtej dziury? Chyba nie za bardzo. Dobra. Gra mi się przewidziała, że spróbuję zrobić coś takiego. Dobra, już mnie chyba nie dziabnie. Chociaż kto wie. Fuj! To jest obleśne! Nawet bardzo. A teraz? No teraz to już można. Boże. Ciągnąć za sobą taki odwłok pająka. Jakie to musi być bardzo przyjemne doświadczenie, prawda? Może ja najpierw bym przeskoczył na drugą stronę. Dopiero teraz się za to zabrał. O, to jest bardzo dobry pomysł. Myślę. Eee. Ja pierdzielę. Chociaż kto wie, może ta gra leczy w jakimś stopniu arachnofobię. Że właśnie takie interakcje tego typu, takie wyżywanie się na tych um, stworzeniach jakoś pomaga. Ktoś tak chce potwierdzić na swoim przykładzie? Nie? Okej. Nie, to nie. Co za po prostu chorzy ludzie. Serio, oni naprawdę nie są normalni. Chyba nawet mnie przebijają, a to jest jednak pewien wyczyn.
Drabina. No drabina jak drabina, no i inaczej nie przejdę. Przynajmniej na razie. Stąd nie, nie zeskoczę. W sensie, że nie przeskoczę tam dalej. E, także chyba będzie konieczna profanacja e, zwłok. Nie pierwszy zresztą raz. Bardzo przepraszam. Robię to, co muszę. Hmm. Dobra, może trzeba na to jakoś solidniej wskoczyć. Czy coś. Może podskoczyć po prostu, o. Ach, ta fizyka zadziałała na moją niekorzyść. Jaka ona jest okrutna, co nie? Ech. Serio, grawitacji też mam się bać? Co jeszcze? Ja sam się proszę o kłopoty. No. I o to nam chodziło. W gruncie rzeczy. Ślizgaj się. I mi pomóż. Łaskawie. Czekajcie, czekajcie, trzeba to... Trzeba na to dobrze wskoczyć przede wszystkim, żeby się tak właśnie nie ten... Nie zjechało. O, tak jak teraz, to jest dobrze. A moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. W tej grze to radość jest bardzo tymczasowa, a później to się dzieją takie nieprzyjemne rzeczy. Co to jest? Ja chyba nie powinienem tu chodzić, bo się utopię. Hmm. No skrzynki nie weźmiemy ze sobą. No właśnie, no to... No chyba, że jakoś sobie bohater poradzi. Przypominam, że on nie umie pływać. Dobra. Ewentualnie przeskoczymy jakoś. Albo spróbujemy chociaż. Dobra, nie jest chyba aż tak głęboko. No. Dobra, jakoś można sobie poradzić. I kolejne zwłoki. To jest przepiękne po prostu. O nie, ja chyba już wiem, co muszę zrobić. Uff. Jeśli na tym świecie istnieje Bóg, jakikolwiek, to nie wiem, czy mi to wybaczy. Zwróćcie uwagę na to, co on ma na głowie. Zapamiętajcie to sobie, bo to jest ważne. Ugh. Po trupach do celu, co nie? Ugh. Strach i odraza. Są tutaj bardzo ważne. Co, ciulu, myślisz, że ja w to wskoczę? Hm?
Ja nie jestem w ciebie bity, tylko napierdalany, więc sobie jeszcze jakoś inaczej poradzę. Co, poszedł sobie? Czy co? Nie, po prostu nadal liczę na to, że jestem aż tak tępy, że tutaj skoczę z jakiegoś powodu. Wszyscy święci, wybaczcie mi, przebaczcie mi moje grzechy. Powiedzmy, że to jest konieczna e, czynność. Że to jest ob... Wiem, że to jest okrutne i to co robię. No ale też jest to niezbędne niestety. O nie. Ja wiem, co to jest. To jest coś bardzo niefajnego. Czekajcie, mogę na to... No, tutaj mogę, mogę to zdeptać, ale... Hmm. Okej, jeszcze troszkę za wcześnie. Już myślałem, że dojdzie ten element. Wow, wow, wow. Żyję. Nawet w tle jest ktoś martwy. Jakaś łodka gra. Ach, tak. Ech. I o co tu chodzi? Pomyślicie sobie zapewne, że jest tu przycisk i nie można na niego skoczyć, prawda? Hmm. No właśnie. Zgaduj, masz pięćdziesiąt procent szans na trafienie, co nie? Okej, tutaj akurat wiedziałem, co trzeba zrobić. Na szczęście. I co, i tutaj pewnie mam to powtórzyć, prawda? Nie. Nie. Jeszcze raz nie. Po prostu nie. Co za obłąkańcy. Dobra, ja stąd spadam chyba. Chociaż no... Hmm. To mnie zastanawia, no. Co się dzieje? Czy, no, czy nie powinien się tutaj teraz pojawić? Hmm. To jest dobre pytanie w sumie. Nie, mniejsza. Najwyżej wrócę i spróbuję coś znaleźć, jakoś popchnąć to do przodu. Jest tak, jeszcze raz. Tu przeskakujemy. Czy raczej zapomniałem? Nie wiem szczerze. A tu wskakujemy. Zauważcie, że mm, jest taki równy obszar, no to właśnie on jest taką jakby granicą, można powiedzieć, w tej kwestii. No kurde, no co ja mam się niby wrócić? No przecież ślepa uliczka. Co mi się kurde nie... Skrypt się nie załadował?
No to by było co najmniej niemiłe. Chyba że gra wymaga ode mnie sprawdzenia tej mechaniki, ale po co miałaby to robić? Przecież to nie ma sensu w ogóle. No jeszcze raz i co? I dupa! Dobra, albo ja coś robię źle, źle, albo gra się troszkę yy, zepsuła. Nie wiem, najwyżej zrobię cięcie i spróbuję jeszcze raz. Aha. Nie, nie sądziłem, że trzeba to przeskoczyć, ale jednak. Okej. Bałem się szczerze przeskakiwać czy coś takiego, no bo niby jak i dlaczego? Zemsta jest słodka, co by nie mówić. Oj, jest. Dobra. No i się wyjaśniło. No serio, no. To wygląda na tak dużą odległość, że no trochę strach skakać, no ale gra tego wymagała generalnie, więc okej, no niech jej będzie, proszę bardzo. Ech. Dobra, no skok wiary trzeba było wykonać, co by tu dużo mówić. Okej. Znajduję się teraz w takim oto miejscu. Mam wózek do pchania, tu chyba jakieś piły, czy inne ostrza. Hmm. Trzeba będzie coś tu zrobić. Aczkolwiek tym to się zajmiemy już w kolejnym odcinku. Także dziękuję wam za oglądanie. Cześć!